Wróćmy do pana Jana Rippera, przedwojennego mistrza polskiej kierownicy, który startował na Bugatti. W twoim muzeum kilka elementów chyba z jego oryginalnego pojazdu.
Tak, kilka lat temu udało nam się w Krakowie poprzez przyjaciół znaleźć troszkę części zamiennych używanych przez Jana Rippera do remontu z swojego Bugatti. Wiadomo, samochód wyścigowy, no to trzeba było mieć części zamienne, bo to się wszystko zużywało. I to jest między innymi blok silnika, wał korbowy, korbowody i wystawiliśmy to na widok publiczny w formie takiej ekspozycji, żeby po prostu uczcić tego, tego wielkiego człowieka, bo to naprawdę w tamtych czasach ściganie to nie było takie jak dzisiaj, bo nie było sponsorów, nie było dobrych dróg, nie było dobrego paliwa. To trzeba naprawdę podziwiać, że ludzie potrafili bardzo szybko takimi autami jeździć. Prócz tego w naszym Bugatti dwa elementy, takie specjalne stópki do podnośnika przy tylnej osi, też są oryginalnymi elementami z właśnie z tej substancji po Jan, Janie Ripperze.
Czy Jan Ripper jeździł dokładnie tym samym modelem, którym i ty jeździsz?
Nie, typ czterdzieści był samochodem cywilnym, on w tej chwili ma nadwozie takie do amatorskich wyścigów zbudowane zaraz po wojnie i spokojnie na pewno tym samochodem można było nieźle poszaleć na wyścigach, także to nie jest typowo wyścigowy samochód. Jan Ripper jeździł typową wyścigówką Bugatti typ trzydzieści siedem, gdzie nadwozie było jeszcze bardziej ekstremalne, zmiana biegów oraz hamulec ręczny były wyprowadzone na zewnątrz, co ułatwiało zmianę biegów podczas ciasnych zakrętów. Dodatkowo Jana Rippera Bugatti było wyposażone w kompresor, co dawało jeszcze większą moc. Tu taka ciekawostka, samochód z kompresorem wymagał wysokooktanowego paliwa, którego wówczas nie szło kupić normalnie, więc pan Ripper zamawiał specjalnie paliwo z Wiednia, które przychodziło w beczkach i na tym paliwie się ścigał.
Odrestaurowanie twojego modelu trwało jak długo, ile czasu bawiliście się nad swoim Bugatti?
Bawiliśmy się sześć lat, co uważam za dość niezły wynik, zważywszy też, że ten czas przypadł na mój wypadek, chorobę ojca, ale jakoś udało nam się to wszystko poskładać, nasze problemy zdrowotne i udało się właśnie szczęśliwie ten samochód ukończyć. Także miłośnicy automobilizmu w Polsce mogą się cieszyć, że wreszcie po, znów po tylu latach przedwojenna pełnokrwista Bugatti jest w Polsce.
W jakich latach generalnie Bugatti święciło triumfy na torach w Europie?
tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści, wtedy to byli bezkonkurencyjni. Potem było troszkę gorzej, mieli doskonałe samochody, ale jeśli chodzi o wyścigi, byli troszkę niedofinansowani z tego względu, że Ettore Bugatti był człowiekiem bardzo upartym i pomimo, że właśnie budował samochody we Francji, do wojny nie przyjął obywatelstwa francuskiego, co skutkowało tym, że państwo francuskie nie wspomagało finansowo teamu Bugatti, a taka pomoc była przy teamach włoskich Maserati i Alfa Romeo oraz teamach niemieckich, czyli Mercedes i Auto Union, co po prostu dawało firmie komfort finansowy, a wiadomo, sport samochodowy zawsze był bardzo drogi.
Wróćmy jeszcze na moment do silnika w Twoim samochodzie. Większość tego typu silników wyposażona jest w tak zwany radiator w dolnej części skrzyni korbowej, ale Twój samochód ma jeszcze dodatkowe otwory. Czy one też są po to, żeby dodatkowo chłodzić olej?
Tak, to jest taka prosta chłodnica oleju. To są rury, które przebiegają przez całą miskę olejową na wylot, no i pęd powietrza schładza olej, co było ważne, no szczególnie przy bardzo szybkiej jeździe, a te samochody były budowane do szybkiej lub bardzo szybkiej jazdy.
Zdradźmy więc, jaką maksymalną prędkością Twoim konkretnym egzemplarzem można jeździć.
Z tym przełożeniem tylnej osi y, można bezpiecznie jeździć, y, czy bezpiecznie dla silnika, bo może nie dla y, kierowcy i pasażera, sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ale naprawdę jazda około stu dwudziestu kilometrów na godzinę, bo tak jechałem tym samochodem, to jest naprawdę duże przeżycie i szybciej nie muszę jeździć.
Wspominaliśmy, że Bugatti to samochód no, bardzo, bardzo pożądany przez kolekcjonerów. Ile w Polsce Bugatti możemy znaleźć w polskich kolekcjach?
Z tego co wiem, to jest jedyne przedwojenne Bugatti w Polsce w tej chwili.